Siema, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj oczywiście przypominam wam, że już w niedzielę pojawi się kolejny odcinek z serii Daj się wygadać, a więc serdecznie Was zapraszam już w niedzielę o dziesiątej na kanał. No a teraz oczywiście możemy przejść do dzisiejszych tematów odcinka. Co dzisiaj przed nami? Najmocniejszy Bentley wszechczasów. Powstanie tylko osiemnaście sztuk. Oraz kolejne elektryczne Porsche. Czy Porsche się kończy? Lecimy z odcinkiem. Tak jak powiedziałem, Bentley zaprezentował model, który jest rzeczywiście najmocniejszy w historii całej marki. Nie było to dość ciężkie do osiągnięcia, bo Bentley nigdy nie starał się osiągnąć najwyższej mocy tych swoich silników. Natomiast znany był raczej z tego, że bardzo była wysoka kultura pracy tych silników, była to jednak W dwanaście. Model ten nazywa się Bentley Mulliner Batur i jak już powiedziałem, ma znowu pod maską ten genialny silnik W dwanaście, który będzie miał teraz moc siedemset czterdzieści koni mechanicznych, czyli naprawdę dość moc fajna, zwłaszcza z tak dużej pojemności. Będzie wtedy to silnik, który nie będzie tak mocno wysilony generalnie. Powstanie, jak powiedziałem, również tylko osiemnaście sztuk tego modelu i naturalnie już w pierwszych godzinach były one wszystkie zarezerwowane. Jeśli chodzi o ten model, to tak naprawdę jego nazwa to Batur. Skąd Mulliner w nazwie, szybko tłumaczę, jest to po prostu wewnętrzny dział w firmie Bentley, który właśnie zajmuje się taką budową aut typowo na zamówienie. Stąd jego tak wysoka cena, czyli minimum milion dziewięćset tysięcy euro oraz naturalnie to, że powstanie tych aut tylko osiemnaście sztuk. To chyba wystarczająca wizytówka dla tego właśnie działu Mulliner, czyli tej właśnie oddziału w firmie Bentley. Jeśli chodzi o wygląd, to myślę, że wszystko możecie powiedzieć sobie sami na jego temat. Samochód naprawdę robi wielkie wrażenie, wygląda na wielki, wielki grill z przodu, ale mi się wydaje, że w temacie Bentleya, czy tak na przykład jego największego konkurenta Rolls-Royce'a, nikomu ten grill nie przeszkadza. Yy, natomiast to, co trzeba powiedzieć, to właśnie ten silnik. dwunastocylindrowe W dwanaście, tak jak cała nazwa wskazuje, sześciolitrowe, podwójnie doładowany, yy, który właśnie yy, został zmodyfikowany i teraz yy, ma moc siedemset czterdzieści koni i tysiąc newtonometrów momentu obrotowego. Yy, najmocniejszy silnik kiedykolwiek montowany w Bentleyu, yy, także dodatkowo ma teraz sportowy układ wydechowy z tytanu, co może właśnie nie zgadzać się z tą taką typową domeną Bentleya, czyli przede wszystkim luksusem, ale właśnie w porównaniu do też Rolls-Royce'a jest to ten luksus z taką, no, takim kompromisem pomiędzy luksusem, ultraluksusem, a tym y, takim właśnie sportowym zacięciem, co nie zawsze przy zazwyczaj dwójpółtonowych nadwoziach jest jakkolwiek możliwe.
Do tego ośmiobiegowy dwusprzęgłowy automat, y, zawieszenie pneumatyczne naturalnie, y, czy na przykład y, układ hamulcowy y, karbonowy naturalnie y, z tarczami o średnicy czterdziestu czterech centymetrów z przodu, y, czterdziestu jeden centymetrów z tyłu i dziesięciotłoczkowymi zaciskami. To robi największe wrażenie, myślę, że nawet pomijając, y, to, co dzieje się we wnętrzu. Bo co dzieje się we wnętrzu? Pomijając różne gatunki skóry, włókien węglowych, naturalnych czy innych też gatunków, y, z niskim śladem C O dwa, to nawet detale, czyli na przykład kratki wentylacyjne zostały wykonane w technologii trzy D z złota, które ma osiemnaście karatów. To naprawdę sporo. Jak ja generalnie patrzę na tego typu projekty? Samochód jest piękny, tylko natomiast czy te osiemnaście sztuk, y, jest na tyle, y, takie, żebyśmy to odczuli? No generalnie dla Bentleya nie wiem, na ile jest to opłacalne, skoro sprzedają osiemnaście samochodów, y, minimum milion dziewięćset plus podatki, plus dodatki ewentualne, myślę, że nikt takiego auta nie kupuje w stoku, y, to prawdopodobnie ta cena dojdzie do dwóch i pół miliona euro, jeśli nie do trzech milionów. Y, razy osiemnaście to nie jest nie wiadomo jaka suma, y, tak naprawdę dla takiej marki oczywiście, y, dla wiadomo, że dla zwykłego, dla zwykłej osoby, y, to będzie spora, spora suma. Aczkolwiek czy dla Bentleya nie wiem, y, może y, kiedy ten samochód, y, sprawdziłby się i sprzedał, sprzedał się już wiadomo, ale sprawdził się na drogach, to może powsta-, powstanie jakaś jego kontynuacja, chociaż wątpię, bo wtedy właśnie te osiemnaście sztuk totalnie straciłoby na swojej wartości. Nie wiem, zobaczymy, ja jestem ciekaw, jak będzie to jeździło. Od dawna już słyszy się, że Porsche chce brnąć w ten elektryczny napęd. Y, bardzo mocno opłaciło się im to w przypadku Taycana, y, z którego najpierw, y, zrobiono dość mocne show. Y, nie mówię już o samych osiągach tego auta, ale także, że zwykłe wersje także naprawdę sprawiają użytkownikom frajdę z jazdy, czują tam tą nutkę Porsche, y, i fajne jest to, że można to odczuć nie tylko przy mało praktycznym modelu, y, dziewięćset jedenaście, y, czyli oczywiście małym coupé, nie wspominając już o mniejszych siedemset osiemnaście na przykład. Y, od dawna właśnie słyszało się o tym, że Macan ma zostać elektryczny w następnej swojej generacji. Macan tak naprawdę ma tak naprawdę jedną generację z trzema liftingami. Y, generalnie samochody zawsze mi się podobały, tylko że przez to, że montowano tam na przykład dwulitrowe silniki, zawsze wydawało mi się, że to taki właśnie tylko namiastka Porsche, a wątpię, by w tych standardowych wersjach szło tam odczuć Porsche. Ja nie mam z tym problemu generalnie, ponieważ jakoś do Porsche nigdy nie pałałem zachwytem. Może dlatego, że średnio co lubię grupę Vaga, y, mimo że sam Vaga posiadam, y, co nie znaczy, że trzeba to od razu jakkolwiek wyznawać, nie wiadomo jak mocno. Generalnie moim zdaniem Porsche zawsze było takie zbyt, y, od kiedy jest oczywiście z Volkswagenem, yy, a jest od, z Volkswagenem od dawna, jest jakieś takie za bardzo yy, klasyczne i powtarzalne. Powtarzalne to dobre słowo. Zawsze jednak wolałem czy Lambo, czy Ferrari, jeśli chodzi o sportowe auto, to porównuję oczywiście to, to wszystko do dziewięćset jedenaście. Yy, jakoś zawsze wolałem pójść w tą stronę. Co nie zmienia faktu, że, yy, co nie zmienia faktu, że Macan ma przejść na elektrykę. Yy, podobno yy, ma być to naprawdę dobry samochód i ma dorównać pod kątem nie tylko osiągów wersji aktualnej spalinowej. Samochód, czyli nowego elektrycznego Macana, mierzą już nawet na Nurburgringu i robi on naprawdę fajne czasy. Wygląd nowego Macana to chyba najbardziej kontrowersyjna część. Mi się ten samochód jakoś nie podoba. Wygląda na zbyt mały, zbyt wąski i przy tym samym zbyt wysoki. A przede wszystkim właśnie najgorzej tą dysproporcję powoduje jego wąski, wąski i nisko chodzący przód, co jak na suwa czy crossovera, bo Macan zawsze był taki dość yy, mało suwowaty. Dziwnie to wygląda, yy, zwłaszcza dziwnie się patrzy na ten nowy model, yy, przy tym kiedy stanie on przy dużym i aktualnie produkowanym Cayenne, który jest naprawdę wielki i napompowany. Niektórzy uważają, że przepompowany, ja natomiast uważam, że jest yy, w, w sam raz. To dziwnie, na to dziwnie się generalnie patrzy, natomiast właśnie o to chodzi, by Cayenne'a móc opchnąć za jeszcze większą kasę, a jeżeli chcielibyście sobie doposażyć Cayenne'a, to może on kosztować prawie milion trzysta tysięcy złotych. Także stąd właśnie ta generalna taka dysproporcja w rozmiarze tych obu aut. Moim zdaniem, jeżeli Macan będzie miał połowę tyle osiągów, co, co ma Taycan, stanie się szybko hitem. Jeśli oczywiście Niemcy nie przesadzą z jego ceną, to może się to naprawdę dość szybko im udać i opłacić, zwłaszcza kiedy właśnie powstanie jakaś taka dość wolna wersja, yy, wolna na oczywiście realia Porsche, yy, z małymi akumulatorami, dość standardowa wersja i będzie kosztowała niewiele. To generalnie wszystko za renomą marki może się stać dość sporym właśnie przebojem. Okej, teraz oczywiście przechodzimy do tych cotygodniowych memów. <laughs> O matko. Generalnie zdjęcie pochodzi jeszcze z czasów, kiedy ja szukałem własnego samochodu. Teraz, jak już na kanale możecie wiedzieć, samochód posiadam. Zdjęcie pochodzi jeszcze z czasów, kiedy samochodu szukałem. Tu akurat na zdjęciu było ogłoszenie z B M W E trzydzieści dziewięć, czyli z piątką, właśnie która ma gałkę od Volkswagena wstawioną i wygląda tak tragicznie, że masakra. <laughs> Tutaj mamy zdjęcie z grupy Citroena Xsary Picasso, samochód, który ja zresztą też bardzo lubię. Zresztą kiedyś chciałem kupić, a zresztą kiedyś samochód także był w rodzinie. To miłość albo, to albo miłość, albo zboczenie. Na dziewięćdziesiąt procent spakowaliśmy dziś naszą cytrynkę na wyjazd, na urlop i że trochę dupka usiadła na noc, to podparłem samochód lewarkiem. <laughs> Matko boska.
Gdyby mi to wjechało na podwórko, to bym zszedł. Widzimy malucha y, z kogutem na dachu, tylko ten kogut ma jeszcze krzyże jakieś do, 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 do nie wiem, wyspawane czy coś takiego. Parafia Bolesławów, pogotowie duchowe i numer sześćset sześć trzysta dziewięć trzysta czterdzieści. <laughs> Masakra. To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Ja oczywiście dziękuję Wam za oglądanie i tak jak wspominałem na początku, widzimy się już oczywiście w niedzielę o dziesiątej na kanale, na kolejnym odcinku serii Daj się wygadać. Dzięki, na razie, cześć i czołem.